Szukasz solidnego i trwałego ogrodzenia dla swojego domu? Wybierz sztachetki metalowe od sztachetki kropka p l. Postaw na jakość i niezawodność. Postaw na w w w kropka sztachetki kropka p l.
Siemanko, witam na kanale Za Ciosem, dziś gościnnie w klubie Bastion Tychy, a ze mną zawodnik e, tego klubu Adrian Ares Bleszynski. Adrian, przygotowujesz się do jakiejś walki, że już treningi takie mocne, no bo dzisiaj te sparingi były naprawdę bardzo fajnie wyglądały.
Cześć Wam wszystkim. Tak, no gdzieś tam dostałem info od menadżera, że po wakacjach zaraz, pierwszy albo drugi miesiąc po wakacjach będę miał walkę, tak więc mocno już zaczynam się ruszać, przygotowywać. Na razie jeszcze to jest jeden trening dziennie, żeby się nie, nie przeforsować, ale, ale gdzieś już w głowie, w głowie jest kolejna walka.
Czyżby to był ten Zadyma, którego wywo- wywoływałeś do tablicy i on ciebie w sumie też na swoich relacjach? Czyżby szykować ten fame na Narodowym?
Wiesz co, ten Fame Narodowym jest w sierpniu, jak najbardziej. Jeżeli padnie propozycja, to e, myślę, że nie omieszkam jej nie wziąć, e, ale, ale e, gdzieś tam to jest na, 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 na drugim planie. Wiem, że gdzieś tam zainteresowana jest mną inna duża federacja freakowa i, i oczywiście walka w obronie pasa. Tak więc plany dosyć ambitne.
Walka w obronie pasa, ale nie teraz z Międzyzdrojek na tej najbliższej gali Babilonu.
Nie, chyba to mogę zdradzić, na pewno, na pewno nie na tej gali. To, to tak mówię, najpierw ten Fame jest w sierpniu, jeżeli nie to, to później jest wrzesień, październik, dwie gale, które mnie interesują, mnie, mojego menadżera.
No ja właśnie mówię, kręcisz bardzo duże też zasięgi w internecie, dlatego nie dziwię się, że te federacje frikowe mocno o ciebie e, walczą. Czy możesz nas zdradzić, że jeśli w tej federacji frikowej zawalczysz, to będzie to sportowiec, czy jednak ktoś spoza świata sportu, ale o dobrych sportowych umiejętnościach?
Wow, <laughs> ciężkie pytanie. Nie, na pewno ktoś, kto ma, ma pojęcie o sportach walki i, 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 i no wstępnie gdzieś tam jest rozmawiane na temat rekordzisty, prawda? To też chyba mogę już zdradzić, więc myślę, że to jest postać, która na pewno sprawiłaby mi duży, duży problem, że tak powiem. Na pewno by się trzeba wysilić i przygotować jak do mistrza świata, ponieważ ma tam przeszłość ze sportami walki związaną, a kondycyjnie chyba się nie musi martwić o nic. <laughs>
No rekordzista stoczył ponad sto walk amatorskich w boksie, z tego co mi wiadomo. To będzie walka w formule pięściarskiej, czy jednak to będzie M M A, bo jednak no, jak Grzegorz Szulakowski wszedł w formułę rekordzisty, to no, była tam nawet spora przepaść między nimi, jeśli chodzi o te umiejętności walki.
Tak, no właśnie te, te walki z Pająkiem, z, z Szulakowskim pokazały, że rekordzista naprawdę fajnie sobie radzi, ale no ze mną no na pewno M M A by odpadło i rozmawiałem z rekordzistą u nas w Dąbrowie Górniczej, był w centrum formy i no powiedział, że K jeden też odpada, więc tylko i wyłącznie formuła bokserska. Ostatnio się w niej sprawdziłem, też kiedyś boksowałem, nawet chyba dwa lata temu jeszcze miałem walkę zwycięską bokserską ostatnią, więc dobrze się w tym czuję. Na pewno też ludziom się to podoba, leci krew, Pięści latają, więc jestem gotowy jak coś na każdą formułę.
Ja właśnie mówię, w tym cage boxingu też co ostatnio walczyłeś na R F A, to dałeś wspaniały pojedynek. Kilka razy twój rywal leżał na deskach, sędzia musiał to po prostu przerwać. Wiemy, że też w boksie często w tych freak fightach walczy Don Kasjo. Jeśli z nim by taka propozycja padła, to zdecydowałbyś się na walkę w dużych rękawicach pięściarskich, czy jednak cage boxing tylko z nim?
<laughs> Wiesz co, no, to, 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 jeśli chodzi o pieniądze, no to na pewno tam by się wszystko zgadzało, więc no tak jak mówię, formuła nie jest ważna. Ważne, żeby było jakieś sportowe, sportowe wyzwanie i, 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 i myślę, że po takiej walce dwa tygodnie po niej mógłbym toczyć kolejny pojedynek, więc jak najbardziej.
Czy na konferencjach zobaczymy drugie oblicze Adriana Bleszyńskiego, który nie jest taki spokojny jak przed naszymi kamerami?
Wiesz co, no będę sobą, wiesz, ludzie mówią o odgrywaniu ról w życiu, że ty jesteś aktorem, to, ale wiadomo, że ja tutaj nie będę pajacował. Jak przychodzę do domu, do, do rodziny, no to nie jestem tym samym gościem, który wchodzi tutaj do klatki, więc tak naprawdę odgrywamy rolę w swoim życiu i, i wydaje mi się, że dobrze to robię. <laughs>
No także ja mówię, czekam właśnie mówię, na twoją walkę, szczególnie na tę konferencję, bo no już wielu sportowców witało i każdy myślał, że będzie nuda stypa, a tu jednak fajnie sobie poradzili. Michał Pasternak czy Marcin Wrzosek na tych konferencjach też potrafili po prostu będąc sobą dobrze namieszać.
Tak. Tak, wiesz co, no przy tym byciu aktorem, jak powiedziałem, no to właśnie trzeba być sobą i, no i ja taki jestem i nie zamierzam, nie zamierzam się zmieniać. No i co, czekam na kolejne wyzwania i fajnie było dzisiaj z tobą potrenować na jednej sali. <laughs>
Bardzo mi miło, mam nadzieję, że będę częściej mógł tutaj gościć, bo na Śląsku już troszeczkę częściej bywam. Adrian, dzisiaj jest Silesian M M A szesnaście, walczy Adrian Dudek, twój imiennik, to jest walka w formule pięściarskiej, Adam Łazar przeciwnikiem. Jak uważasz, jaki będzie przebieg tego starcia, jaki wynik?
Wiesz co, ciężka walka do typowania. Wiadomo, że serduchem jestem za Adrianem, ale szczerze też nie przeglądałem walki przeciwnika Adriana, ale no myślę, że to będzie walka na wyniszczenie, będą latały mocne ciosy i mam nadzieję, że to Adrian trafi.
Walka wieczoru, Sergiusz Uzarek stanie przed szansą zdobycia pasa siedemdziesiąt kilogramów. Jak tutaj byś typował?
Wiesz co, no patrząc, też nie oglądałem jego przeciwnika, ale patrząc na to, jak Sergiusz się przygotowywał, to myślę, że on już jest zwycięzcą, a patrząc na rekord jego przeciwnika, cztery pojedynki ostatnie przegrane, więc myślę, że bez szans pas jedzie do Dąbrowy.
Pas jedzie do Dąbrowy Silesiano, a czy pas K S W przyjedzie w tym lub w przyszłym roku do Bastionu Tychy? Marcin Held, twój kolega z maty klubowej, świetne zwycięstwo z Romanem Szymańskim. Jak uważasz, kto mógł być teraz jego najbliższym przeciwnikiem? Bo ja myślę, że jeśli teraz by kolejną walkę wygrał, to już następna to raczej powinna być o ten pas.
Tak, właśnie obawiam się jako kolega Marcina i, i Lea Brichty, obawiam się, że może dojść do takiego pojedynku dla mnie bratobójczego, bo, bo chłopaki to jedynie trenowali tutaj razem na sali, ja znam się dobrze z Leo, tu Marcin jest już od lat, kurde, mi bardzo bliski.
Więc nie chciałbym tej walki oglądać, ale coś czuję, że, że będę musiał i no tak patrząc realnie na ten ranking, no to gdzieś oni są teraz siebie najbliżsi. Chociaż wolałbym Marcina zobaczyć z kimś innym i, i tak dopingować z czystego serducha. <laughs>
Jeśli chodzi teraz o temat odbiegający od M M A, Polska na Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, dzisiaj mecz z Austrią. Jaki wynik typujesz? Może zagram ja sobie na kupon? To co właśnie byś wytypował?
Nie, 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 nie. Podejrzewam, że będą grali jak, jak nigdy, a, a skończy się jak zawsze. Tak, tak jak w ostatnim meczu, więc kurczę, no jestem dobry, <laughs> kibicuję im, ale, ale uważam, że, że, że to nie jest drużyna, która jest w stanie coś zdziałać. No, takie jest moje zdanie.
Jaka kadra według ciebie może te mistrzostwa wygrać?
Nie interesuję się tak piłką, jedynie gdzieś tam e, jeżdżę na mecze e, z Zagłębia, ale to też nie interesuje mnie piłka, bardziej e, jeżdżę z chłopakami pogadać. E, Na mecz czasami nie wchodzimy, więc nie interesuje mnie piłka. No, e, ostatnio mm, Polacy przegrali z, z Holandią, więc może Holandia.
Także mamy typ od Adriana na Mistrzostwa Europy. Trzymamy kciuki za jego owocny debiut we Freak Fightach. No i co, Adrian, ostatnie słowa w tym wywiadzie dla naszych widzów.
E, pozdrawiam serdecznie i dziękuję wszystkim, którzy mi kibicują, ale tym, którzy nie, również. <laughs> Pozdro.
Tym, którzy nie kibicują, to spotkacie się z nim na macie albo w klatce. <laughs> I zaczną kibicować.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dzięki.
Tak jest, dzięki wielkie, pozdro.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.